I dare not go, for if I do, my mother will say, E-I-O, E-I-E-I-O, E-I-E-I-O.
Tak. No i ostatnie pytanko. Angielskie.
No tu chodzi też o to, żeby może nie pokazać, jacy to my nie jesteśmy, tylko chodzi o to, żeby pomóc tym dzieciom, żeby zaszczepić, no tak jak tutaj na przykład, zaszczepić od małego, tu mnóstwo dzieci przychodzi i żeby od małego zaszczepić tą taką zajawkę na Falubaz właśnie. Tak samo w tych przedszkolach, domach dziecka, jakieś tam wyprawki czy coś tam. Też chodzi o to, żeby im pomóc i żeby tak samo wiedzieli, kto im pomógł, żeby później wiedzieli, do kogo się w jakimś tam problemie, tak samo, nie wiem, żeby angażować się w ten Falubaz.
Ty jesteś moim skarbem, wiesz, tak bardzo, bardzo kocham cię. Ty jesteś moim skarbem, wiesz.
Najważniejsza jest atmosfera, że dzieciaki cały czas coś robią, idą z jednego miejsca na drugie, część dzieciaków odchodzi, część nowych przychodzi, cały czas jest jakieś 200 osób. Cały czas jest tu gwarno, jest tłoczno i wesoło i to chyba jest to, o co nam chodziło w tym wszystkim.
Naklejkę dostajesz. Lizaka dostajesz, proszę bardzo. Tak, kto jeszcze wymienia?
Mama, jeszcze będzie chodziła. Jest to bajek, jest nasz.
No nazywam się Andrzej Huszcza. <laughs> No jak się podoba? No fajnie jest, no. Jest zadowolenie, że właśnie, że są ludzie, rodzice z dziećmi, przyprowadzają właśnie dzieci. No jest zabawa, jest, no jest fajnie, tak jak właśnie reklamujemy, na żużlu jest fajnie, taki i właśnie jak oni przychodzą na żużel, to trzeba im właśnie wychodzić naprzeciw w drugą stronę i pokazywać właśnie od dołu tutaj, także, że my przyjdziemy do nich i tak jak dzisiaj to tak samo jest. Wszystko tak pasuje, jest fajnie, pogoda, ciepło, no, pokazy taneczne, czytanie bajek, zdjęcia, podpisy, no co więcej to potrzeba. Jakiś ten czas troszeczkę upływa i na pewno będzie więcej tych kibiców, która przyjdzie zobaczyć z drugiej strony właśnie na stadion, żeby zobaczyć tych zawodników.
Myszka Miki Falubazowa z nami również tańczy zumbę. Klaszczemy głośno, klaszczemy. Myszka, postaraj się.
I biegniemy do przodu.
Cześć Róża, jak Ci się dzisiaj podoba w strefie przyjaznej dzieciom?
Bardzo.
A konkretnie co najbardziej Ci się podoba?
No najbardziej mi się dzisiaj podobało, gdy tańczyłam.
Czyli lubisz tańczyć zumbę, tak? A powiedz mi jeszcze, grałaś z chłopakami w piłkę?
Nie.
A tort ci smakował?
Nie jadłam.
A powiedz, co tam za tobą stoi? Taki kolorowy pan z uszami.
Myszka Miki.
Zbieramy dzieci, zbieramy rodziców. Ale pociąg, ale długi.
Już byliśmy wspierani między innymi przez fan klub Falubaz. W tym roku oni są częścią całej strefy, którą tworzymy. Współorganizują ją. Z Falubazem też mieliśmy w zeszłym roku piknik, w tym roku mamy piknik i sądzę, że co roku będzie Falubaz w takim gronie, w formie gwiazd, w formie przyjaciół strefy będzie w strefie.
Mentor mistrze dziś, no już powiedz to, co jest między tobą i mną, nie wstydź się odważnie.
Bardzo fajnie, no czytaliśmy z panem Andrzejem, znaczy ja czytałam, a pan Andrzej mnie wspierał duchowo.
Śmiał się za plecami.
No wiem, książkę dzieciom. No myślę, że to fajnie wypadło. Ja osobiście bardzo lubię dzieci, więc dla mnie to jest sama przyjemność.
Jestem naprawdę wdzięczny Dawidowi, wszystkim chłopakom i dziewczynom i ze Starówki, i z innych grup, które już nas wspomagają, w tym, że oni odwalają kawał ciężkiej roboty, bo trzeba przygotować teren, trzeba poustawiać, rozstawić namioty, poskładać to po imprezie, ktoś to musi zrobić fizycznie.
I to wszystko robią chłopaki ze Starówki. Pomagają.
I to robią chłopaki i dziewczyny ze Starówki. Pomagają. I chwała im za to, dzięki wam.
No tak, no jak widać, jak tu dzieciaki podchodzą do naszego namiotu, ma jakąś wlepkę, pomalują sobie na kolorowance, dostaną wlepkę, smyczkę, kubek jakiś, to widać już taką radość, to nas też to cieszy bardzo, nie? Także no, jest naprawdę, jest
Frajdą jest to, że obalamy stereotyp, no bo tak mówiłeś, że to są kibole, oni robią jakieś dziwne oprawy, wyzywają się, biją. To jest nieprawda, my robimy coś, większość grup osiedlowych czy FC robi coś, a o tym nie jest za głośno. My robimy to, bo chcemy pomagać, a nie żeby ktoś nas widział, że jesteśmy po prostu. A że jesteśmy, no to no tak to wygląda, nie?
Jestem, kochanie, nie bój się.
Jak się nazywasz?
Filip.
Filip, a powiedz mi, co dzisiaj tutaj robisz?
Chciałem zdjęcie zrobić z myszką Miki.
I zrobiłeś sobie zdjęcie? Tak. A jesteś kibicem Falubazu Zielona Góra?
No, często przychodzę na żużel.
A jutro jest mecz, będziesz na stadionie?
No.
Tak? A z kim chodzisz na mecze?
Z tatą i z mamą.
Czyli całą rodziną, tak? Wszyscy jesteście zapaleni kibice Falubazu. A powiedz mi, znasz jakichś zawodników naszego klubu?
Dudek, Jebol i Protas.
Protasiewicz, Piotrek, to jest nasz kapitan, Patryk Dudek i kogoś jeszcze?
I Huszta też.
I Huszcze też znasz. A dzisiaj rozmawiałeś z panem Andrzejem? Wziąłeś od niego autograf? Tak?
Nie widziałem.
A był, taki w zielonej koszulce chodził.
No, ale my byliśmy tak daleko i nie widziałem.
A powiedz mi jeszcze, dzisiaj jest taka jedna pani, która też ostatnio jeździ w Falubazie, Klaudia Szmaj. Widziałeś ją?
Mm-mm.
A kojarzysz?
No, kojarzę.
No i ona dzisiaj też jest, także jak się jeszcze postarasz, to weźmiesz od niej autograf. To co, do zobaczenia jutro na meczu?
Tak.
Dobra, i kto jest najlepszym klubem na świecie?
Jabol.
Falubaz!